Cześć wszystkim, tutaj szymekg606. No i bardzo niestety nieprofesjonalny film, ale mam trochę kasy w FIFA, a wyszły tocy i chciałem nakręcić jeden film z otwierania paczek. Otworzę tylko dwie, jedną za 5, jedną za 15, bo ja dodatkowej kasy sobie nie dokupuję. No ale nie wiem, miałem dużego pecha w Fifie. Zobaczycie raczej, jaki to jest pech. Paczka bodajże z Vidalem. No i zobaczymy, co to będzie. Sorry za takie warunki, to się trzęsie. I sprawdzamy. Trafiłem tylko raz w wielu paczkach, raz trafiłem Rooneya, ale to była paczka darmowa i teraz zupełnie nic nie mamy. Mamy, no znaczy no nic, no według mnie to jest nic. Mamy, aj nie ten, ten joystick. Mamy Raula Garcia, jeszcze jakichś dwóch, jakiegoś gościa od fitnessu, trochę kontraktów. O, mamy tego, albo jak to tam jest? Jakiś stadion. Poczekajcie chwilę, rozdysponuję to i zaraz wracam. Dobra, rozdysponowałem tamte karty, co dostałem w tamtej paczce, no i teraz otworzę paczkę za 15 tysięcy, czego nie robiłem jeszcze w Fifie. Tutaj chyba nie, nie. To są te słabe paczki. Team of the Season. Będzie pewnie nic. Jak zawsze. I nic, zupełnie. Kto to? Chiellini. No chciałem oczywiście kogoś dużo lepszego, ale Chiellini chyba nie jest aż tak słaby. Zaraz zobaczę, po ile chodzi. Dużo kontraktów oczywiście. Co tu mamy? A, trening dobry. I mamy Sentinela. Chemistry Style. Czekajcie, zobaczę tylko, po ile chodzi ten Chiellini z Juventusu. No niestety Chiellini chodzi po 2000 z groszem. Sprzedam go, no ale dużego zysku nie dostanę. W każdym razie dzięki za oglądanie tego filmu. No nie wiem, po co to zrobiłem. Tak akurat chciałem zrobić film, bo paczki i tak otwierałem. Filmy z FIFA może będę kręcił, ale oczywiście bardziej profesjonalnie. Jeśli znacie jakiś program, którym można kręcić filmiki na Xboxie, no to napiszcie w komentarzach. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, mówił szymekg606, cześć.